Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest mój przyjaciel Niedźwiedź.
Przyjaciel jak dla kogo, stary żart, ha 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 ha.
Ha, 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 kupa śmiechu, lecimy.
Dokładnie, kupa jak twoja twarz.
Lecimy. Czekaj, czy zatopię te niszczyciele pierdolone?
Nie przeklinaj, to nieładnie.
Nie.
Hmm.
Dużo ciężkie floty mają.
Mogę udać się na zachodnie Niemcy? Znaczy zachodnią Polskę, Boże. Halo, wszystkie i na przykład... Niestety nie. Dobra. Co tu się dzieje? Estonia pada, z tego co widzę. Na Szwecję fabrykuję claimy i wciąż nie mam, a to trochę smutne, bo chciałbym ich ścisnąć, tak zmasakrować doszczętnie. Jak zmasakruję Szwecję, Norwegię i Finlandię, to mój wielki plan, ja będę spełnionym człowiekiem, ja nic więcej nie chcę. Też warto wspomnieć, że w przerwie między nagraniami wysłałem mojego dyplomatę do Brazylii, by tam pompował faszystów. Zresztą przy okazji poprzedniego odcinka, o tym też nie wspomniałem, wysłałem dyplomatę także do U S A, by tam też pompował faszystów. Jest też w Bułgarii, w Turcji, Iranie i chyba tyle, z tego co pamiętam.
Jestem z ciebie dumny.
I on tam wszędzie mówi, że faszyzm to jest najlepsza w ogóle ideologia na świecie.
Bo tak jest.
No dokładnie. Ej, chwila, czy ja dałem im też, żeby oni wykonali ten rozkaz w ogóle? Co za armia jest? To jest armia tego pana. No to tak, dałem im, żeby wykonali, prawda? Nie, nie dałem im, dobra. Zapomniałem dać im, żeby wykonali rozkaz, jak zwykle. Idźcie naprzód, panowie, naprzód, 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 zmasakrować ich. Jak tam mapa oporu? Hmm, tak średnio, ale udało mi się tego, zanegować opór na terytorium Luksemburgu i Polski prawie całej.
Okej, to, to już jest coś nawet, nie?
No, takie ogromne armie tam stacjonują, że się nie dziwię, sam bym się bał powstać. A więc tak się czuli. No jak tam moje roszczenia? Ja bym chciał zaatakować tę Szwecję. Ajajajajaj. To, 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 to. Kurde, na tej Finlandii nie będę miał jak przejść. Rzesza Niemiecka i Adolf Hitler są jednością. Szwecja, wydarzenie. Adolf Hitler odrzuca szwedzkie ideały.
Ej, zdropowali ci się, Jeleniu, zobacz, kurwa.
Co? Gdzie? W czym?
W, w, w Holandii.
Ale to się bronię. Wygrywam.
Atakuj to, rozbij, bo zaraz ci kurwa zrobią foothold, no. Twoje wojska nie mają za grosz organizacji.
No to były tylko wojska, które stacjonują tutaj.
No to weź ustaw linię, y, fallback line ustaw na tym, na całym wybrzeżu.
A mówiłem ci przynajmniej, że tam się będą desantować, to nie, spoko, ja tam armię mam, to spoko, nie?
No ja u siebie mam, no ja nie wiem, co ty masz u siebie, skąd ja mam wiedzieć?
Wyślę ich tam w pizdu, zmasakruję i tyle. A kto to się desantował w ogóle? Anglia.
No.
<laughs> Naprawdę wierzą? Oni naprawdę wierzą?
Cały czas. I want to believe.
No właśnie.
Dobra, zacząłem ich powoli im flotę francuską zatapiać, bo już chyba nie mają baz morskich, żeby ze mną walczyć za specjalnie.
O, mam wolne stocznie. Ale co mógłbym zbudować? Na przykład, nie wiem. Mógłbym zbudować okręt podwodny.
Kurwa, cały czas nie mogę się odbić z tymi myśliwcami. Powiem ci, że Brytole mnie po prostu miotą, jeżeli chodzi o myśliwce. No tak chore ilości tych myśliwców.
No bo to wiesz, no, wszystkie wojska alianckie, Polska i tak dalej.
Stary, ja zacząłem już robić wręcz dwa myśliwce dziennie, nawet moje fabryki już wytwarzają, ale to nadal jest za mało.
Dywizjon trzysta trzy, pamiętamy.
To prawda.
O, uzasadniono cel wojenny. No nareszcie. Za mało zasobów czego? Gumy za mało znowu? Syjam mi nie dostarcza. A to dlaczego?
No może dlatego, że, nie wiem, konwoje muszą pływać.
Macie dostarczać, frajerzy. No zmasakrujcie ich, no widzicie, zdesantowali się pod ludzie, myślą, że mają szansę, nie mają szans. E, kolejni płyną, ty patrz. To oni jakieś lądowanie w Normandii próbowali robić, tylko że nie w Normandii.
Całkiem sprawny pomysł, muszę przyznać.
No dobra, to skoro ja mam już cel wojenny tutaj uzasadniony, to no cóż, Szwecjo. Szwecjo, wiesz jak jest. Nadwezwę sojuszników, tak, na wypadek, gdyby.
Dobra, w porządku. Niestety są w aliantach, to jest minus. Przez to się będą buntowali teraz.
Czy mogę jakąś, muszę najpierw tam wejść na drugą stronę. Zmasakrować frajerów. A jak?
Jebać leszczy, z lamisami się nie pieścisz.
No właśnie, a jak ich już zmasakruję, to wtedy zobaczymy. Estonia zaraz zostanie podbita, miło. Jak tam alianci? A, widzę, zmasakrowani.
Kurwa, mam tych napraw od cholera do zrobienia mam.
O ty kurde. O ty kurde.
Co ci się dzieje?
Nie mogą, nie, nie chcą mnie przepuścić do Kopen... Nie, przez Kopenhagę. Hmm, muszę tam wysłać więcej armii. Dlaczego tutaj nie idziecie dalej?
A to nie jest tak, że ty nie kontrolujesz tego akwenu?
No może. Ale muszę tam przejść tak czy siak, no bo ja nie, znaczy nie, ma, nie, mam, nie mam innej drogi.
Może tak.
Halo, mogę tam wysłać jakieś ze wschodnich Niemców, panowie. Wszystkie wojska tutaj. Wszystko, wszystkie wojska. Wybierz wszystkie. Tutaj. Lecieć. Panowie, lecieć tam. Zmasakrować. Halo, halo, jesteś?
Jestem, jestem cały czas, tylko patrzę, jak się szybko naprawiają różne rzeczy, wiesz, u mnie. Mam sporo zniszczeń i się po prostu zastanawiam, jak to wszystko będzie tam się, wiesz, ogarniać do końca.
Mhm, dobra. Doktryny lądowe. Mhm. Strażacy, Volkssturm, eee, tam to czołgi. <gasps> Mogę leopardy budować.
To są tak, najwyższe chyba czołgi.
Tu zmasakrowani, tu. A tu co to ta armia tak stoi?
Kurde, widzę, jaki błąd jeden zrobiłem w całości rozgrywki.
Rozczarowanie i...
O, widzisz, że kolejna dywizja brytyjska się rozbiła o moje wojsko. Swoją drogą, Brytole, jak wy jesteście z ilością dywizji? Ty, Brytole, mają czterdzieści dziewięć do stu sześciu dywizji, ja na ten moment mam sto jedenaście, ty masz trzysta. Brytole nie mają już żadnego wojska. Jedyna ich naprawdę kolosalna przewaga nad nami to jest fakt, że mają trzy, prawie między dwa a pięć tysięcy samolotów.
Mhm.
Ty masz tysiąc czterysta, ja mam bardzo mało, bo ja cały czas tracę te samoloty, z tego co zauważyłem już.
Estonia kapituluje, wspaniałe wieści.
Brawo. Ja mam, ja mam samolotów pięćset, więc mam strasznie duży problem z tym.
Dać mi tę armię. Panowie, lecimy tam, bo widzę, że oni tam no nie chcą nas przypuścić na drugą stronę, co mnie trochę niepokoi. Nie ukrywam.
Francuzi zaraz tracą flotę, bo nie mogą uciec z kanału La Manche, z tego co widzę. I tracą non-stop statki swoje. Teraz powinno być po ich flocie.
Linia frontu. Mogę z linię frontu ustawić? Nie mogę. No trzeba się przebić. No, trzeba się przebić po prostu. No to kurde, jak trzeba się przebić, to kimże ja jestem, żeby się przeciwstawiać? Ej, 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 tak się nie robi. O. Przebijamy się, panowie. Przebijamy się. Wysłać tam więcej żołnierzy. W końcu się przebijemy. O, Messerschmitt się zrobił. Super.
Bardzo dobrze.
Hmm. To teraz zbadamy sobie inny czołg Panzer trzy.
Niedźwiedziu, spojrzyj na Afrykę i powiedz, kto ma lepszy napis. Ja, ale ja tylko, tylko pytam.
Ale tam masz Saharę, stary. Czy, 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 o czym ty mówisz?
Tylko, ja, ja tylko pytam. Ja tylko pytam.
To Sahara jakaś.
Tylko zadaję pytanie.
Hmm. Wolna fabryka wojskowa.
Widzę, że w końcu udało ci się rozbić desant brytyjski. Brawo. Czemu się nie możesz przebić przez Kopenhagę?
Stoją armię. Czekam, czekam na posiłki, wiesz?
Aha.
Stoją nieruchomo.
Możesz spróbować zrobić inwazję morską ze strony Tallina na Sztokholm.
Jakbym miał jakieś statki, coś tego.
Nie, to chodzi, tylko musisz mieć konwoje. Nie jest takie skomplikowane z drugiej strony.
O! Sprzęt wsparcia, Opel Blitz. Może byśmy zrobili... Co możemy zrobić? Zacznijmy może od... Myśliwiec jest, a możemy zrobić więcej myśliwców takich, takich Messerschmittów. Hmm. Bombowiec taktyczny, samolot transportowy.
Żyć o tym. Przede wszystkim będziemy musieli mieć masę myśliwców. Musimy przyjąć kontrolę nad powietrzem Wielkiej Brytanii. To jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, a następnie przydadzą się bardzo bombowce albo strategiczne, albo taktyczne, żeby zbombardować ich infrastrukturę, jak będziemy próbowali ich zaatakować. Przede wszystkim pelotki, porty, fortyfikacje i tak dalej, nie? Jeżeli chodzi o, o jakiś taki sens, powiedzmy, prowadzenia tego, jak to będziemy musieli zrobić, więc taki, tak, tak sobie załóż mniej więcej, nie?
Mhm. Dobra. Spróbujcie przebić, przebić na drugą stronę, panowie. Na drugą stronę. Dacie radę. Nacierać, nacierać. Masą ich, masą.
Ty, powiem ci, że już mam większą marynarkę wojenną niż mm, ci, niż Brytole.
To nieźle.
No, Francja jeszcze ma całkiem sprawną marynarkę, ale ja mam w tym momencie już lepszą niż Brytole. Więc w gruncie rzeczy boję się tylko jednej rzeczy, że jeżeli ja wyślę moją marynarkę w tamtą stronę, to ich bombowce morskie mnie rozpierdolą na, na po prostu masakrycznie. To jest coś, czego się troszkę cykam mimo wszystko.
Myśliwiec międzywojenny. Bombowiec taktyczny, dajcie mnie to. Dajcie ten bombowiec taktyczny, chcę to.
Wygląda to, że francuskiej floty już chyba nie mam w tym akwenie.
A, nie mogę. Tam trzeba lecieć, tam trzeba lecieć, zmasakrować to wszystko. Jezus Maria.
Mhm.
Ja się zaraz zdenerwuję.
Na co?
Się nie mogę przebić przez tych frajerów. Hm.
Dobra.
Nie sądziłem, że Szwecja będzie takim problemem. Co mnie tutaj jeszcze atakuje? A, próbuję się desantować jak ostatni frajerzy, rozumiem.
Coś mi nie idzie?
No tak trochę.
Czy macie taką kiepską organizację? Ach, bo...
Dodajmy to do jednej armii. Dajcie mi do jakiegoś dowódcę, dobra. sto czterdzieści dwie dywizje. Jak to się nie przebije na drugą stronę, to ja nie wiem, co się przebije. Ci Szwedzi? Cholera jasna. No tak, w sumie. <laughs> No, Szwedzi. Dlaczego mnie dziwi to, nie dziwi to, że Szwedzi się nie chcą poddać i są silni, tak? No, no Szwedzi. To, bo, no właśnie, pomyślmy.
Gry paradoksu.
Hmm. No przepuśćcie mnie na drugą stronę, chcę przejść. Zmasakrować ich.
Kompania sygnalizacyjna, dobra. Co tam? Tak zgasłeś?
Nie mogę się przebić. Bronią się, dwadzieścia osiem dywizji stoi przy Kopenhadze po drugiej stronie i nie dadzą mi przejść. Przegrywamy. Oni mają sto trzydzieści trzy dywizje i przegrywają z dwudziestoma ośmioma. Tylko dlatego, że Szwecja.
To bardzo niedobrze. No wiesz, to jest też przejście przez ten...
No wiem, no.
Masz... Samoloty ustawiłeś sobie z tego, co widzę, tak?
No tam latają jakieś.
No masz kolosalną karę morską, nie wiem, czy widzisz, stary.
No właśnie wiem, no ale nie ma innej opcji. No nie ma...
No nie, nie masz.
No tylko mogę tam przejść, no.
No będziesz musiał przepchać się najzwyczajniej w świecie. Jak już przejdziesz, to już wiesz, pójdzie łatwo, nie? Ale no...
No tylko muszę przejść.
O.
To nie tylko jak. Go, go, go! Pchać ich, pchać ich, pchać ich. Nie zatrzymywać się wszyscy naprzód, naprzód, naprzód! Uboty mi tu dajcie, nie wiem po co, ale dajcie. Gdzie są moje statki? Tu są jakieś statki. Wypłynąć tymi statkami. Tym pancernikiem. Klasa Deutschland. Zmasakrować te statki polskie. Co to tutaj w ogóle jest? Dajcie mi tu moje uboty. Zmasakrować statki polskie. Ile w ogóle można to nazwać statkami. I przebić się na drugą stronę. Rozkazałem, rozkazałem. Dajcie mi tu więcej armii. To stworzy tak dużą dywizję, że to, to się, świat takie nie widział. sto dziewięćdziesiąt dwa. Wszyscy. Naprzód! Jak tam bitwa? Wygrywacie, przegrywacie. Zmasakrujcie to, no. Zwycięstwo. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę z tego zwycięstwa. Teraz tak, wy tutaj. O, wypłynąć stąd. Nie obchodzą mnie żadne naprawy. Nie wiem, płyńcie tutaj. I strzelajcie do nich tam, nie wiem, no to, to, to. Możecie strzelać zapewne. Jakoś.
Dobra, niszczyciele tu są. Niszczyciele dorzucimy do głównej floty. Dobra.
Zero? Już, tam się nie da przejść! Tam się nie da przejść na drugą stronę.
Serio?
No to...
A co ty masz za taki...
sto dziewięćdziesiąt pięć dywizji, oni nie mogą przejść. Nie mogą, po prostu... Ciul, nie wiem, jak potrafią przepłynąć. Tratwami nic, zero.
No teraz to sobie jaja robią. No nie, no nie. Chodź tutaj, Ignacy, chodź. Zdesantuj się.
Czekaj, sek- sekundę mi tylko daj.
Spadochroniarze wyślij na drugą stronę i weź ich tam przepchaj, ja wtedy już dokończę dzieła. Bo, bo to jest, to jest jakiś żałość i ból.
Nie mam spadochroniarzy. Jak mogę mieć spadochroniarzy?
<laughs> Jak to nie ma spadochroniarzy?
No dlaczego miałem ich robić? No, Marinesów robiłeś kiedykolwiek, a zrobiłeś inwazję morską?
No to... Hmm.
Zaplanuj inwazję morską jakąś malutką armią, żeby się dropnęła w Sztokholmie, żeby się dropnęło coś, nie wiem, w Smalandii, żeby coś się dropnęło w kilku miejscach, żeby musieli się przeluzować. No nic dziwnego, że się nie mogą przepchać, bo mają dwadzieścia osiem dywizji, które są okopa- okopane, a ty puszujesz po prostu, no.
Chwileczkę. No, no to była... No, dobra, rozkaz desantu morskiego. Gdzie możemy się zdesantować?
Dobra. Zaczynam powoli Brytoli odcinać, bo wysłałem moją marynarkę wojenną, żeby zaczęła ich e, kosić ich uboty, wiesz? W sensie ich konwoje.
Dobra, zobaczymy.
Znowu ci w Holandii się dropnęli jelonku.
Tak? Tam nic nie mam tym razem?
Ustaw sobie fallback line. Fallback line to jest taka troszkę inna statystyka. Fallback line ustawiasz i... E... Chwilkę, muszę tylko jedną rzecz zrobić szybko. Dawaj to bombowce, otwórz ten region. Fallback line to oni wtedy stacjonują na jednej linii, wiesz?
Mhm. Pancer cztery. Badania.
Dobra, są samoloty już. Dobra. Czas zatopić Greków trochę, bo z Grekami mam trochę problemów. Bożeż ty mój.
Dobra, zrobimy to tak.
Co się takiego złego tam stało?
Nie, nie, nic, nic, nic. Bla, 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 bla. Stąd macie wypłynąć i popłynąć tu. Słychować, słuchować. Dobrze. Tak i tak. Wykonać rozkaz. Musimy dominować na morzu. No dobrze, rozumiem. Jak to przegrywa?
Dobra.
Co to znaczy? Prze... O, ja wam dam. Dajcie mi tutaj, z, dru- z drugiej strony pójdziemy w takim razie. Wy.
Pięknie. Kolejne brytyjskie konwoje zatopione.
Dajcie mi to.
Dajcie mi kurwa przeciwnika.
Stąd proszę się desantować tu. Dacie radę. Wykonać. Dobra. Będziemy...
No, zaczynam powoli naprawiać wszystkie fabryki, które miałem zniszczone, wiesz?
Cieszę się niezmiernie.
Dobra.
Wykonać. Co by...
Flotę grecką, zaraz się pozbędę jej.
Dobra.
Czym teraz iść?
Ja wam dam, sukinsyny.
Ach, tutaj, okej.
Ja wam dam. Samoloty w rezerwach. Mam tu gdzieś. Głęboko. Jak tam ci Holandczycy, bo tak widzę, że...
Okay. Holandczycy.
Holandczycy, tak. Holandczycy. Powtórzę teraz jeszcze.
Powtórz, powiedz to głośno.
Holandczycy.
Powiedz to głośno, nie bój się tego, nie bój się tego.
Holandczycy.
Just do it!
Nie. Tak.
Dobra, moja włoska flota po raz kolejny odnosi wielkie zwycięstwa, muszę przyznać. Jestem bardzo z niej dumny. Giuseppe ma y, trzeci poziom. Brawo, Giuseppe. Jak wygląda puszu puszu w Afryce?
Hmm. Transportowce zero. Jezus.
Nie realizuje się tego planu.
Jakieś transportowce. Jak, jakieś, jakieś transportowce by się przydały.
Musisz mieć konwoje, to są transportowce.
Konwój.
Masz statki konwojowe?
Ale ja nie mogę ich zrobić.
Czemu?
No bo nie mam manpowera!
Ojeju, jaka szkoda, no popatrz.
Co za ból!
Jak ci wszyscy widzowie pisali, jak ja ci to mówiłem, nie, po co, po co, głupoty gadasz.
Chociaż transportowce? Pięć.
Zacznę dusić Wielką Brytanię w końcu. Bombowiec taktyczny, wsparcie powietrzne, wsparcie z powietrza.
Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
Hmm. Cichutko jesteś strasznie, możesz się zbliżyć śrubkę?
E, proszę bardzo, już się zbliżam. Tak, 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 zauważyłem. Chwileczkę, chwileczkę. Co o tym mamy? Chyba tu wyczuwam, że... Za, za, zaraz, zaraz, ja to zaraz, ja to zaraz rozkminię. Ja to zaraz rozkminię. Chwileczkę. Przede wszystkim anulować wszystkie rozkazy. Odwołaj rozkaz. Odwołaj rozkaz. Odwołaj rozkaz. Odwołaj rozkaz. Odwołaj rozkaz.
No niszczyć.
Tak, tak, odwołać rozkaz. Tam się dzieje.
Aha, w ten sposób to się robi.
W ogóle gdzie ty teraz walczysz? Z czym walczysz tak swoją drogą?
Wiesz co, troszkę w Afryce. Przede wszystkim staram się cokolwiek zrobić w dziedzinie walki powietrznej.
Mhm.
I zaczyna to powoli wyglądać jakkolwiek, bo widzę, że w końcu odbudowuje się, ale to nie jest najszybciej na świecie. Afryka przede wszystkim i topię flotę, walczę mocno z flotami, wiesz?
Kumam.
Starałem się, starałem się troszkę, troszkę temat floty ogarnąć i jestem w gruncie rzeczy z tego zadowolony dosyć mocno. C A?
Dobra.
Cóż to za samolot jest?
Menjiang kapituluje. O.
Okej.
Dobra. Teraz tak, pomyślmy, jakby to zrobić, żeby było dobrze.
Jest jakieś stare. Samolot bliskiego wsparcia, o proszę. Bombowiec morski. Dobra, wiesz co, słuchaj, puszczę ci lotnictwo do bliskiego wsparcia do ciebie.
Mhm.
Do Szlezwiku wyślę. Eee, bliskiego wsparcia. Skrzydło niech liczy dwieście wojsk. Ty nie masz samolotów tam ustawionych żadnych?
Jakieś tam są. Tylko że...
Możesz spokojnie bombardowanie taktyczne im ustawić.
Czy tam są Ameryka... Amerykańcy?
Niewykluczone. Siły pewnie te.
A więc Amerykańcy wysłały siły.
A, to jest złe miejsce. No, znaczy to
No, panowie, panowie. Trzeba ich od boku wziąć. Od boku. Damy radę. Damy radę, spokojnie.
Stawić to tak? Albo pozwolić im przejść do nas. To też nie głupie. Jak tak zrobią, to sami polegną. No płynąć, no ludzie, co wy robicie, no? Co wy robicie? O czym wy myślicie? Czy Z S R dołączyło do jakiejś frakcji, czy mi się wydawało?
Nie jestem pewien, no co? Dobra, no wpuściłem ci bliskie wsparcie. Nie będzie za super działać, bo mam trochę problem z pokryciem. O kurde, poczekaj, zagapiłem się z jedną rzeczą.
Mhm.
Już się, już się, już się poprawiam. Okej. I, e, dobra, możemy grać dalej. Może nie.
Co wy robicie, moja armia? No to, to, to jest zastanawiające w sumie.
Mhm.
Czy moglibyście wykonać mój rozkaz? Tak.
Dobra, grecka flota chyba już nie istnieje, na to wygląda.
Hmm. Chuj, szarżować dalej. Skoro to nie działa, szarżować dalej.
Dobra. Czas przemieścić moją flotę. Eee... Dobra. Nie mogę wyjść z Morza Śródziemnego, jak długo nie mam Gibraltaru, a muszę to, muszę mieć dywizję. Jak dużo wam brakuje do zrobienia? No już niedużo z tego co widzę.
Ach, myślę, jak tych Szwedów ugryźć. Kombinuję i...
Co, masz problem? Finlandia odrzuca radzieckie żądania. Ciekawe.
O.
Bardzo nawet, nie?
Eh. Mnie interesuje teraz tylko jedno. Tylko jedno.
To znaczy?
Jak tam by się przebić?
Może kurwa zajmij się w końcu pierdolonymi Brytolami w swoim kraju.
No dobra, tam Brytyjczycy to nie jest duży problem, to tam...
Zajmują ci połowę kraju. Jak ty możesz tak tracić wszystko? Przecież to jest...
Połowę kraju to wyślę tam zaraz i nie ma ich. Ja tutaj mam Szwedzi, to jest mój główny wróg, Szwedzi. Którzy okopali się w jednym miejscu, w jednej cieśninie i mówią nie.
Mówią ci stop.
Ha. Tak, mówią mi stop i to mnie trochę niepokoi. Ja się zdenerwuję, wypowiem wojnę Z S R R, przejdę przez Z S R R do Finlandii i z Finlandii uderzę na Szwecję. O, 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 o! Pchać, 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 pchać.
Coś ty powiedział? O, ładnie, ładnie. Puszu, puszu leci. Dobrze.
Już nie. Ale dobra, wysyłam tam, dobra, skoro tak stawiają sprawę. Koniec.
Dostałeś ode mnie wsparcie powietrzne.
Puszu, puszu. Ruszać. A wy co tutaj przegrywacie? Puszu, puszu powiedziałem. Wy. Puszu, puszu. Tutaj do tych frajerów.
Okej, Z S R wypowiedział wojnę Finlandii.
To już jest, to już czas poniżej pasa.
To prawda.
Dobra, dać mi tutaj wszystkie, wszystkie, wszystkie samoloty lecą tutaj. Wszystkie. Okej, wygrywamy. Powtarzam, wygrywamy.
Finlandia nie walczy. Co robimy?
No, jak teraz tam pójdzie, to zginę.
To prawda. To nie nasza wina?
To nie nasza wojna. To nie nasza wojna.
A co my dostajemy za karę wtedy?
Kogo to obchodzi? Przede wszystkim żyjemy.
Odmowa... Jedność narodowa minus siedem procent, poparcie dla komunistów mi wrośnie.
To chyba nie jest duży problem.
No niby nie. Dobra, niech ci będzie.
No, ja nie chcę teraz z, z, z Rosją walczyć.
Powinniśmy byli z nimi walczyć, szczerze mówiąc.
Na dwa fronty wiesz, że nikt nie wygrał.
No tak, ale oni nie mają wojska na granicach. Dobra, no już poszło jak poszło.
Z tobą, z tobą nie, <laughs> bo z tobą nie mają granic.
A no patrzyłem na twoją granicę i nie mają tam wojska na razie.
Mówisz?
No dobra, już teraz to po ptokach i tak, nie? Więc wiesz. Dobra, no lećmy, no. Przepraszam, pauzuję. Wygląda mapa logistyczna.
Wszyscy lecieć tam. O, pchamy, pchamy ich, pchamy ich. Nie wierzę. Pchać ich, pchać ich, pchać ich. Przepchać ich stamtąd. No. Duma rozpiera. Jak tam moja rekrutacja w ogóle?
Dobra.
Tak wiem, że ja tam rekrutację ciągle przeprowadzam. No właśnie.
Wszystkim.
Wystawić wszystko.
Dywizja jedna śmieszna. Ochotnicy z Wenezueli się wycofują. Gruba sprawa, co?
No. Przepchacie to, ja was wierzę. Przepchacie, musicie to przepchać. Czołgu nie jedź tam. Rudy, zatrzymaj się. Bo widzę, widziałem, że samotnie chciałeś walczyć. Choćbym miał wysłać tam milion żołnierzy, przepcham ich. Choćbym miał wysłać tam cztery miliony żołnierzy, przepcham ich.
Dobrze.
Choćbym miał... O, mogę zaprosić do frakcji.
A jak jesteś, powiedz, z doktrynami? Konkretnie rzecz ujmując, pytam o powietrzne doktryny. I morskie.
Finlandia, Finlandia chce dołączyć do frakcji.
Dobra, ostra już. Jak już teraz to ostrałeś, to wiesz.
Finlandia powiedziała, że no super by było, ale ja, ja jakoś nie, nie, nie czuję tego tak, jak oni czują.
Stary, walcz w tej Holandii, w ogóle weź to zorganizuj. To, a to, to już, ja już nie mogę na to patrzeć. Koniec tego dobrego odcinka.
Nie!
Tak, koniec.
Nie!
Tak, tak, dzięki serdecznie.
Nie!
Nie, nie, nie będzie już następnych. Koniec, póki niedźwiedź się nie nauczy grać.
Nie!
Cześć, hej.
Nie!